Kurwa, dlaczego? Co jest no? No, dzień dobry. Eee, niestety mam dwa, dwie bardzo złe wiadomości. Jedno to prawie wyjdą na marne transfery Legii Grzegorzewskiego z Polonii do Legionovii. A druga wiadomość jest taka, że nie dość, że to, to jeszcze jakiś Kuba Wyszkowski mocno uderza w Legię, polonista pierniczony. Mocno uderza w Legię. Ja zaraz podam go do sądu i kur... Nie! Nie będzie kogoś takiego robił. Ja i Stryja szykujemy na niego wojnę. To będzie pierwsza kostka domina w celu yy, w ogóle upadku Polonii z piłkarskiej z piłkarskiej Polski. Polonia przestanie istnieć. Kibice i piłkarze Legii muszą iść na wojnę z polonijnymi kurwami, żeby polonijne kurwy przestały się do nas te, żeby do polonijne chuje pierdolone to w ogóle przestali się w nas angażować. Jak jeszcze raz Kuba Wyszkowski wło- e, wmieści post na Instagrama z e, Z breloczkiem antylegia, to go zniszczę. Zniszczę go, skatuję jak psa. Bo tu w Warszawie nie może być miejsca na Polonii. Dla Polonii. Jest tylko Legia i koniec tematu. Ja się z wami żegnam. Jestem taki wkurwiony jeszcze wychowawca mój z grupy siódmej. Nie będę. Nie będę już robił filmu. E, może osobny film o nim zrobię, ale tak mnie dwaj poloniści wkurwili, że mam ochotę ich rozszarpać.